W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Amen.
Duchu Święty,
Przyjdź, prosimy, Twojej łaski nam trzeba. Niech w nauce postąpimy objawionej nam z nieba. Niech ją pojmiem z łatwością, utrzymamy stałością, a jej światłem oświeceni dobrem będziem utwierdzeni.
Duchu Święty, który oświecasz serca i umysły nasze, dodaj nam ochoty i zdolności, aby ta lektura katechizmu Kościoła Świętego i katolickich pouczeń duchownych była dla nas z pożytkiem doczesnym i wiecznym przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Najświętsze Serce Jezusowe, Niepokalane Serce Maryi, Święty Józefie, Święty Atanazy, Święty Tomaszu z Akwinu, Święty Franciszku z Asyżu, dzisiejszy patronie, W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Zmiłuj się nad nami. Módl się za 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 nami. Amen.
Apologetyczny katechizm katolicki opracował ksiądz Gadowski, Miejsce Piastowe, 1939 rok. 59 rozdział, Modlitwa Pańska, punkt 164. Jak powinniśmy przygotować się do modlitwy? <clears throat> Powinniśmy przygotować się do modlitwy przez przypominanie sobie, że mówimy do Boga Wszechobecnego, Wszechmogącego, a nieskończenie dobrego. Przed modlitwą przygotuj duszę Twoją, a nie bądź jako człowiek, który Boga kusi. To z Księgi Eklezjastesa, Mądrość Eklezjastesa. Domaga się, a nie bądź jak człowiek, który Boga kusi, to jest <coughs> domaga się cudu niepotrzebnie.
Duch Święty uczy w tych słowach, że byłoby cudem modlić się dobrze bez przygotowania. Pamiętaj o tym przed każdą modlitwą.
Może ksiądz jeszcze raz to zdanie?
Tak. Przed modlitwą przygotuj duszę Twoją, a nie bądź jako człowiek, który Boga kusi, to jest domaga się cudu niepotrzebnie. Duch Święty uczy w tych słowach, że byłoby cudem modlić się dobrze bez przygotowania. Pamiętaj o tym przed każdą modlitwą. Byłoby cudem modlić się dobrze bez przygotowania. Prośba pierwsza. Święć się imię Twoje. Uznaję, o Boże mój, że jesteś Stwórcą i Panem Najwyższym i że z Twoją doskonałością nic równać się nie może. Podziwiam Cię i uwielbiam ponad wszystko i pragnę, aby Cię wszyscy ludzie tak znali, uwielbiali i kochali, jak to czynią aniołowie w niebie. Boże, spraw, abym Cię wielbił nie tylko ustami, ale i całym życiem moim. Prośba druga. Przyjdź królestwo Twoje. Prosimy, aby Kościół katolicki rozszerzał się na ziemi, aby w sercach naszych królował Duch Święty i abyśmy wszyscy przez to dostali się do Królestwa Niebieskiego. Prośba trzecia. Bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Dopomóż nam, Ojcze, abyśmy zawsze i chętnie wolą Twoją, a nie naszą spełniali, wolę Twoją, a nie naszą spełniali, podobnie jak to czynią aniołowie i święci w niebie, i abyśmy wszystkie zrządzenia Twoje przyjmowali cierpliwie i z ufnością w pomoc Twoją. Prośba czwarta. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. Udziel nam łaskawie i darów doczesnych, potrzebnych do szczęścia duszy i ciała, a zarazem daj nam łaskę, abyśmy tych darów zawsze na chwałę Twoją i ku pożytkowi bliźnich naszych używać umieli. Dopomóż nam szczególnie, abyśmy co dzień mogli przyjmować Cię godnie w Komunii Świętej. Prośba piąta. I odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. W duchu żalu i pokuty błagamy Cię, Ojcze, abyś nam odpuścić raczył wszystkie grzechy nasze, a my odpuszczamy ze serca nieprzyjaciołom naszym i pierwsi podamy im ręce do zgody. Prośba szósta. I nie wódź nas w pokuszenie. Prosimy Cię, nie dopuść, aby zbyt silne pokusy na nas uderzały, a gdy się zjawią, dopomóż, abyśmy je natychmiast i stanowczo odeprzeć zdołali.
Prośba siódma, ale nas zbaw ode złego. Prosimy, abyś nam i duszom w czyśćcu cierpiącym odpuścił wszystkie kary, na jakieśmy przez grzechy zasłużyli. Daj nam łaskę, abyśmy wszystkie nieszczęścia i śmierć nawet na nasz pożytek duchowy obracać umieli. Zakończenie. Amen. Radością napełnia nas Twoje amen. To jest zapewnienie, że modlitw dobrych zawsze wysłuchujesz. Przepraszamy Cię za roztargnienia i z całą usilnością przedkładamy Ci raz jeszcze wszystkie prośby nasze. Następny będzie 165 punkt, z czego składa się modlitwa pańska. I pouczenia duchowne. Ojciec Reginald Maria Garrigou-Lagrange, dominikanin, trzy okresy życia wewnętrznego wstępem do życia w niebie. Z rozdziału 10 oczyszczenie czynne woli, dalsza część duch oderwania się od wszystkiego. Święty Jan od Krzyża mówi o wymowie. Trzeba przyznać, że piękny styl, gesty, głęboka nauka i piękna wymowa połączona z wartością wewnętrzną kaznodziei o wiele więcej sprawiają dobrego. Lecz jeśli im zabraknie ducha, chociaż działają na upodobanie, na zmysły i rozum słuchających, nikły tylko skutek sprawiają w ich woli. Pozostaje ona tak słaba i nieudolna do dobrego, jak była przedtem, chociaż słyszała cudowne rzeczy równie cudownie wyrażone. Choćby kaznodzieje opowiadali wiele cudów, zapomni się o nich wkrótce, jeśli ich nie rozpali ogień woli. Pominąwszy to, że przepowiadanie takie na wielki owoc przynosi, pominąwszy to, że przepowiadanie takie niewielki owoc przynosi, to oprócz tego upodobanie zmysłowe, jakie słuchający znajdują w takim kazaniu, jest przeszkodą, że nie trafia ona do duszy. Dlatego konieczne jest, by kaznodzieja oczyścił głęboko swoje intencje, by słowo jego przyniosło naprawdę owoc życia trwającego na wieczność. Dlatego trzeba, by dusza jego żyła duchem ofiary, który zapewnia w niej pierwsze miejsce miłości Boga i dusz w Bogu. Owocem oczyszczenia woli, o którym mówimy, jest pokój, odpoczynek ładu, w którym dusza żyje w harmonii z Bogiem i bliźnim. Pokój ten nie zawsze jest radością, ale staje się coraz głębszy i wyższy i coraz więcej promieniuje nawet na dusze najbardziej zmącone, dając im światło życia.
To właśnie znaczenie mają słowa Zbawiciela. Błogosławieni pokój czyniący, albowiem nazwani będą synami Bożymi. Doprowadzą innych do poznania i miłowania Boga. I przeczytam ostatni akapit jeszcze, żeby ten rozdział zakończyć. Wyciągnijmy wniosek praktyczny, że każdy, robiąc rachunek sumienia, powinien zapytać siebie, czy duch wyrzeczenia wzrasta, czy zmniejsza się we mnie. Gdyby nie było nawet minimum umartwienia zewnętrznego, byłoby to znakiem, że zanikło i umartwienie wewnętrzne, że nie ma już w nas dążenia do doskonałości, że jesteśmy solą zwietrzałą. Trzeba tu sobie przypomnieć, że na drodze Bożej kto nie posuwa się naprzód, ten się cofa. A czym byłoby życie zakonne i kapłańskie, w którym można by stwierdzić postęp coraz powolniejszy, jak ruch rzucanego w górę kamienia, który wkrótce spadnie na ziemię? Postęp jednostajnie opóźniony prowadzi do cofania się. Trzeba przeciwnie, zwłaszcza w życiu zakonnym i kapłańskim, by postęp ten był, jeśli można się tak wyrazić, jednostajnie przyspieszony, podobnie do ruchu kamienia dążącego do środka ziemi, którego przyciąga. Dusze powinny rzeczywiście iść ku Bogu tym prędzej, im prędzej się do Niego zbliżają i im są bardziej przez Niego przyciągane. I tu jest przypis ze świętego Tomasza, ale jest wszystko po łacinie, z listu do Hebrajczyków, z komentarza listu do Hebrajczyków. To tutaj tego nie przetłumaczę w tej chwili. Mówmy do Pana Boga: Boże mój, daj mi poznać przeszkody, które stawiam mniej lub więcej świadomie działaniu łaski we mnie. Ukazuj mi te przeszkody w chwili, gdy mam je stawiać. Daj mi siłę do ich usunięcia, a jeśli będę niedbały w czynieniu tego, racz sam je usunąć, choćbym miał bardzo cierpieć z tego powodu. Chcę, Panie, tylko Ciebie, tego, co jedynie konieczne. Spraw, by życie moje już na ziemi było jakby życiem wiecznym zapoczątkowanym. Ten, kto będzie często pełnił to, o co prosi ta modlitwa, postąpi znacznie, a jego postępy będą zapisane w Księdze Żywota. Otrzyma on na pewno wiele krzyży, ale raczej one go poniosą, a nie on je. Będzie dźwigał, tak jak skrzydła raczej niosą ptaka, niż on skrzydła. To właśnie mówi naśladowanie Chrystusa, Księga druga, rozdział 12, werset 5. Jeśli chętnie krzyż dźwigasz, on cię też poniesie i zaprowadzi do pożądanego celu. To jest tam, gdzie będzie koniec cierpieniom, chociaż go tu nie ma.
Jest to prawdziwa droga, by wejść do Królestwa Bożego i do Jego wewnętrznych przybytków. Przeczytam jeszcze raz. Wyciągnijmy wniosek praktyczny, że każdy, robiąc rachunek sumienia, powinien zapytać siebie, czy duch wyrzeczenia wzrasta, czy zmniejsza się we mnie. Gdyby nie było nawet minimum umartwienia zewnętrznego, byłoby to znakiem, że zanikło i umartwienie wewnętrzne, że nie ma już w nas dążenia do doskonałości i że jesteśmy solą zwietrzałą. Nie daj nam, Panie Boże. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Najświętsza Panno Maryjo,
Spraw, bym zbawił duszę swoją.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Najświętsza Panno Maryjo,
Spraw, bym zbawił duszę swoją.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Najświętsza Panno Maryjo,
Spraw, bym zbawił duszę swoją.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Jezu, Maryjo, Józefie Święty,
Wam oddaję ciało, serce i duszę swoją.
Jezu, Maryjo, Józefie Święty,
Bądźcie ze mną przy skonaniu.
Jezu, Maryjo, Józefie Święty,
Niech przy was w pokoju Bogu Ducha oddam.
Mówmy do Pana Boga. Boże mój, daj mi poznać przeszkody, które stawiam mniej lub więcej świadomie działaniu łaski we mnie. Ukazuj mi te przeszkody w chwili, gdy mam je stawiać, gdy mam je pokonać. Daj mi siłę do ich usunięcia, a jeśli będę niedbały w czynieniu tego, racz sam je usunąć, choćbym miał bardzo cierpieć z tego powodu. Chcę, Panie, tylko Ciebie, tego, co jedynie konieczne. Spraw, by życie moje już na ziemi było jakby życiem wiecznym zapoczątkowanym. Prosimy przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Amen. Na tę intencję ja dziś też się modlę za swojego, kiedyś był inspektora, księdza Franciszka Krasonia, który w tym dniu ma swoje imieniny.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen.
Maryjo, wspomożenie wiernych.
Módl się za nami.
Maryjo, pogromicielko wszelkich herezji.
Módl się za nami.
Święty Józefie.
Módl się za nami.
Wszyscy święci, święte Boże.
Módlcie się za nami.
A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.
Amen. Błogosławieństwo. Dominus vobiscum.
Et cum spiritu tuo.
Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus.
Amen.
Ad maiorem Dei gloriam.
Bóg zapłać.
Deo gratias.